No witajcie, z tej strony Sebastian, jest piątek, godzina 11, o 14 przyjeżdża po mnie samochód i będę jechał właśnie do Berlina, z Berlina będę leciał do Frankfurtu, z Frankfurtu do Johannesburga, a z Johannesburga do Luandy. W Luandzie dowiem się, co dalej. I dzisiaj chciałem wam pokazać, mam nadzieję, że jeszcze zdążę wrzucić ten odcinek przed wyjazdem, chcę wam pokazać właśnie proces pakowania, czyli co zabieram ze sobą, co uważam, że jest mi potrzebne i to podzielę na takie krótkie etapy. Zacznę od tego, że pokażę, co jest w mojej walizce, czyli takie typowo rzeczy związane z moją pracą. Tylko będę robił cięcia, żeby całego mieszkania przy okazji nie pokazywać. Jestem w trakcie pakowania, na chwilę obecną wykładam sobie wszystko na wierzch, żeby zobaczyć, czy czegoś nie przeoczyłem. No i tak po kolei, wiadomo, że buty robocze <laughs> muszą być. Jako że lecę do Angoli, gdzie jest bardzo ciepło, to mam takie buty z otworkami, z klimatyzacją, <laughs> żeby przewiew jakiś tam był. Oczywiście obowiązkowo kask. Ten kask zawiera od razu takie wyciszacze, tak, do uszu, nauszniki wyciszające. Takie są w zupełności wystarczające. Tutaj mam, to jest moja torba, w której trzymam narzędzia. Tutaj przede wszystkim mam kable oraz mierniki, jakieś tam inne pierdoły. Kabli mam dosyć sporo. Panuje tutaj bałagan, ale tak szczerze powiedziawszy wolę tego typu właśnie torbę elastyczną i wrzucić wszystko do środka, aniżeli mieć dużo większą walizkę z przedziałkami, bo nie mieści mi się i tyle. Ok, czyli tutaj mam właśnie kabelki, śrubokręty i tak dalej. Latarka. Bez latarki nie ma co się wybierać na statek, dlatego że zbyt często są jakieś tam blackouty i w razie czego, w razie W trzeba mieć jakąś latarkę przy sobie. Ona świeci na czerwono oraz zwyczajnie na biało, LEDowa. Polecam tylko LEDowe, dlatego że bateria na długo starcza. Najważniejsze oczywiście jest krzesełko, takie rybackie, <laughs> dlatego że nieraz bywa tak, że muszę przysiąść sobie przy szafie i coś tam, nie wiem, powiedzmy podłączać elektrycznie i to trwa kilka godzin, dlatego krzesełko jak najbardziej wskazane. Co dalej? Mierniki. Używam dosyć tanich mierników, dlatego że zbyt często zdarzają się kradzieże na stoczniach, ewentualnie ze względu na specyfikę pracy, na to, że bardzo dużo podróżuję, są zbyt często uszkadzane tak fizycznie i nie ma sensu ładować się ciągle we flukę, dlatego że są drogie i takie uszkadzają i takie kradną. To jest do pomiaru dużych rezystancji, a to jest taki typowy, gdzie przede wszystkim używam tutaj amperomierza i woltomierza. Oprócz tego to jest taki osobisty czujnik tlenu. Jeżeli zawartość tlenu spadnie poniżej jakiegoś tam poziomu, to jestem o tym informowany alarmem. Tutaj coś podobnego, tylko używam do innego zastosowania. Ten noszę cały czas przy sobie, ewentualnie gdzieś wieszam niedaleko mnie, a ten zwyczajnie potrzebuję go do sprawdzania dobroci membran. Tutaj kolejne dwie latarki. One mają z tyłu taki wbudowany magnes oraz mają haczyk, czyli na upartego można je gdzieś sobie podwiesić albo na tym magnesie zaczepić. Też oczywiście LEDowe.
Dlatego, że nieraz właśnie bywa ciemno w szafie elektrycznej, to sobie przyczepię takie dwie latarki i jest to dużo lepiej. Wiadomo, rękawice zawsze muszę mieć przy sobie. Tutaj uwaga, chyba kiedyś wam pokazywałem, stacja dyskietek. Dlatego, że niektóre część naszego oprogramowania wymaga wrzucania czy tam update. Od czasu do czasu trzeba zwyczajnie użyć stacji dysków, żeby przerzucić klucz do softu. Co dalej? Zewnętrzny dysk twardy, różne przejściówki, karty pamięci, przejście z PCI MCI na RS232. Takie podstawowe rzeczy to są. Nie będę wszystkiego pokazywał, ale to są takie dla mnie rzeczy najważniejsze, które zawsze muszę mieć. Oczywiście pomijając kable, bo bez tego typu kabli nawet nie miałbym co na statek jechać, bez tych konwerterów, to bym się do niczego nie podłączył. To tak z grubsza, jeżeli chodzi o to, co potrzebuję do pracy. Do tego oczywiście dochodzi laptop. Akurat u nas w firmie używa się HPK w oddziale tutaj, znaczy w Europie całej HPK, w Stanach używaliśmy Della, jest inny standard. I co biorę ze sobą do samolotu? Po pierwsze taką opaskę na oczy, dlatego że sam lot z Frankfurtu, o kotek, lot z Frankfurtu do Johannesburga będzie trwał pewnie ponad 12 godzin, więc będę chciał się przespać, więc opaska na oczy, zatyczki do uszu, takie małe i dodatkowo takie duże jeszcze biorę. One może nie wyglądają estetycznie w samolocie, ale mam to za przeproszeniem gdzieś. Jeżeli znowu trafię na jakieś dziecko płaczące przez 10 godzin, pół metra ode mnie, no to albo dostanę szału, albo <laughs> zamiast dostać szału, wolę sobie takie właśnie słuchawki założyć. Mikrofon zewnętrzny. Wiecie, że jak jest wiatr, to nieprzyjemnie się ogląda nagranie, dlatego biorę sobie taki zewnętrzny mikrofon właśnie z tym deadcatem. To się bardzo sprawdza, nawet przy silnym wietrze można nagrywać. Minus jest taki, że te łączenie jest tutaj zawodne i gdy to montuję na kamerze, tą przejściówkę, i do tego podłączam właśnie tutaj mikrofon i przyznam, że jak są drgania, jak ten mikrofon się rusza, to to wszystko się przenosi właśnie, no słychać to, zwyczajnie słychać to na nagraniu i to jest dla mnie problem i dlatego też myślę o zmianie mikrofonu. On jest zwyczajnie zbyt duży, ten mikrofon on jest chyba nawet cięższy od samej kamery. Wszelkiego rodzaju przejściówki, jakie tylko są możliwe. Na przykład ta zawiera w sobie ładowarkę pod USB. Tutaj mam bardzo wiele różnych standardów. Także taką przejściówkę. No tego dosyć dużo zabieram, dlatego że nigdy nie wiem, na co trafię. To jest taki przedłużacz właśnie jeszcze do mikrofonu. Zabieram też ze sobą statyw, dlatego w razie czego ja będę chciał coś wam nagrać, to postawię zwyczajnie kamerę na statywie. <laughs> Do tego kabla podłączę mikrofon, będę miał go w ręku, no i będę mógł stać kilka metrów właśnie od kamery i coś nagrywać.
Zapomniałbym jeszcze o czymś bardzo ważnym, to jest ta moja ulubiona bateria, 18 tysięcy miliamperogodzin, więc naprawdę bardzo duża pojemność i używam jej przede wszystkim do tego, że no, przede wszystkim do telefonu. Jak wiecie, ten Galaxy Note strasznie szybko zjada baterię, a jak w czasie takiej długiej podróży po pierwsze lubię sobie, nie wiem, pograć, żeby czas szybciej mijał, a po drugie, jak jestem na statku, to nieraz nie ma czasu na to, żeby telefon podładować i wtedy podłączam go do tej baterii i jest święty spokój. Na upartego mogę nawet laptopa do tej baterii podłączyć, czy też kamerę i też właśnie podładuję sobie, ewentualnie mogę na bieżąco ciągnąć tą energię. Dobra, no to tyle. Ja kończę pakowanie. Nie udało mi się rano jeszcze dzisiaj tego lekarza załatwić. Dopiero o godzinie 13 muszę iść do innego lekarza, a o 14 już po mnie przyjeżdżałem, więc wszystko będzie na styk. Mam nadzieję, że przynajmniej te papiery, ten certyfikat dostanę, bo troszkę jestem zdenerwowany tym faktem, że jeszcze tego nie mam, bo na ostatnią chwilę nie lubię. Dobra, no to trzymajcie za mnie kciuki w takim razie i do zobaczonka. Hejka.